Dzisiaj jesteśmy na jednym bloku, ale będzie mega straszny i będzie pełno potworów. I zacznijmy kopać ten jeden blok. Tylko czekajcie, ja słyszę jakieś dziwne odgłosy biegania. I czy to jest jakiś straszny potwór, który do nas biegnie w naszą stronę? No nie!
On jest taki szybki, my jesteśmy skończeni!
Też mi się tak wydaje, bo to jest nasz koniec. Ale chwilę, czemu on zniknął? On na pewno wróci, a my musimy zbudować farmę i domek, aby przejść na normalny świat. Więc zacznijmy szybko kopać tego jednego bloka.
A ja bym jak najszybciej zrobił domek, więc zacznę rozbudowywać tą wyspę!
Ej, to bardzo dobrze, ja tutaj mam jakieś drewienko, więc szybko musimy to wziąć. I ej, czekaj chwilę, tutaj była jakaś owieczka i ona umarła od razu. Ale chwilę, dlaczego tutaj pojawiła się jakaś straszna jej wersja?
Bo na tym jednym bloku są tylko straszne zwierzęta, a masz, a masz, zostaw nas!
Ej, tak, ona ma taki dziwny dźwięk tej krowy i nie, wywalaj na dół, nie możemy cię mieć na jednym bloku. I na całe szczęście ona zleciała. Te potwory tutaj mogą być naprawdę mega straszne, ale czekaj, ja tutaj spróbuję w takim razie wykopać jeszcze troszkę tego drewna, bo ono nam się przyda. Ale chwilę, świnka tutaj się zrespiła i od razu dedła!
Tak, bo to jest straszna świnka, taka przerażająca, bo to jest straszny jeden blok, wywalaj!
Ohoho. Tak, dobra, nie chcemy tego, bo my się mega boimy, ale chwileczkę, pojawił się twój domek przed nami, tylko jest jakiś smutny.
Nie, on jest normalny, mi się podoba, a jak tam przyjdziemy, to zrobimy jedno zadanie i uciekniemy z tego jednego bloku!
Nie, to może być jakaś pułapka. Te potwory mogą chcieć nas zaatakować tam. Czekaj, czy ja coś tam widzę w środku? Tam jest jakiś wielki potwór, który wychodzi!
On przejął mój domek, a tam w środku są jakieś kościotropy, nie możemy się budować dalej!
Tak, i on niszczy tą twoją chatkę. Czekaj chwileczkę, wiesz co? Ja muszę ten most zbudować i musimy być bardzo czujni na tym jednym bloku, bo już myśleliśmy, że stąd uciekniemy, ale to nie jest takie proste.
Ale czekaj, czy ta postać nie buduje się do naszej wyspy?
A!
A, ona jest coraz bliżej!
Czekaj, może nie będzie miała bloków? Nie, musimy szybko w takim razie kopać tego jednego bloka, bo inaczej ona tutaj zaraz przyjdzie. A błagam, jak ja tutaj zobaczę tego potwora, to ja się popłaczę.
O nie, on jest tak blisko, proszę nie podchodź do nas!
Czekaj chwilę, tutaj jest krówka, która też umarła, ale na szczęście dostaliśmy z niej całe jedzonko. A ten potwór chyba płacze i ustawił się na górze domku i napisał: chodźcie do mnie. O nie, Pimpek, nie damy się nabrać na te gierki, bo my musimy tutaj zbudować nasz domek, więc szybciutko zrobię większą tą wyspę tak, żebyśmy to widzieli, ale chwilę, ja tam widzę Luczek Shop naprzeciwko naszej wyspy, a tam jest jakiś wielki potwór, który płacze i podpala wszystko.
No nie, on ci to wszystko niszczy, to już jest po twoim sklepie, nawet tam nie podchodź!
O. Nie, chwilę, moja koszuleczka z Luczek Shopu, a nawet poduszka, która jest taka fajna i on to wszystko rozwala. Pimpek, muszę tam podbudować się.
Nie ma takiej opcji, nie pozwolę ci na to, przecież ty teraz umrzesz, ten potwór jest za silny!
Nie no, dobra, masz chyba rację. I zbudujmy w tym miejscu jakiś domek, żeby nam się te zadanko ułożyło. I ja, Pimpek, mam jakieś dziwne bloki, ale coś chyba ulepimy, co?
Ja też mam takie najgorsze bloki na świecie, zobacz coś takiego, nawet takie dziwne rzeczy, no nie wiem, co to ma być za domek?
Hmm. Nie no, on będzie fajny, tutaj na pewno przeżyjemy troszeczkę i o, nawet mamy drzwiczki w tym miejscu i to w sumie wygląda już dosyć dobrze. Ja tutaj jeszcze zrobię crafting tak, żebyśmy mieli w tym miejscu i zobacz, teraz możemy sobie skraftować różne rzeczy, ale chwileczkę, Pimpek, czy ty otwierasz te drzwi?
Nie, ja buduję domek, musimy dokończyć tył!
Czekaj chwilę, ale te drzwi same się otwierają. Tutaj z drugiej strony nie ma nikogo, a mimo wszystko to się otwiera.
O czym ty mówisz? Nie, te drzwi są po prostu tutaj otwarte. Chociaż nie, chwila, one się otwierają i zamykają, a ja tego nie robię!
O, o, to jest chyba upiorne. Ja w takim razie zrobię nam w tym miejscu patyki, a tutaj skraftuję dwa mieczyki, tak żebyśmy je mieli. I teraz żaden potwór chyba nie będzie nam straszny, więc weź to, a ja zniszczę ten jeden bloczek i pum, nasz domek został zaliczony, czyli tylko jeszcze musimy zrobić farmę i stąd wyjdziemy.
Ale patrz, co jest za nami, tam pisze, że jest kopalnia i są nawet darmowe diaksy.
Eee...
Ja nie chcę twojego miecza, on jest słaby, zaraz tam podejdę i będę mieć mnóstwo diamentów.
Poczekaj, tam może być jakiś potwór tam w ciemności, bo tam nie wiemy, co jest za tym.
Ja tam widzę mnóstwo diaksów, więc nic tam nie będzie.
Nie. Poczekaj, ty w ogóle masz jakieś przedmioty, masz tylko mieczyk drewniany, nawet nie masz kilofu, Pimpek, musisz sobie go zrobić.
Nie potrzebuję go, ja chcę tylko zdobyć diamenty.
Uhuhu.
Tak, tutaj jest tyle diaksów.
Czekaj. Nie, lepiej tam nie wchodź, bo tutaj, o, widzę jakieś kraty i to może być dom jakiegoś innego potwora. I chwileczkę, <gasps> ja coś tutaj widzę, ktoś się patrzy w ścianę.
O nie, dobra, lepiej go nie budźmy, to chyba jest jakiś potwór, ale my musimy wykopać diaksy, tylko chwila, ja nie mam kilofa.
Tak, chodźmy w takim razie, musimy sobie zrobić kilofik, ale ja bym w ogóle to tutaj nie wchodził, zniszczyłbym tą drogę, bo ten potwór był mega przerażający i teraz wystarczy, że zrobimy kilofik, tylko ja nie mam tutaj żadnego żelaza i o, ty wykopałeś stąd kobla i zrobiłeś piecyki!
Tak, a na dodatek mam nawet żelazo, możemy troszeczkę go przetopić i zaraz będziemy mieli kilof.
O. Ej, tak, ty dużo tego nakopałeś, to bardzo dobrze. I wezmę stąd te żelazo, które się teraz zrobiło. I w tym miejscu po prostu je ułożę i wezmę sobie jeden żelazny kilof. Tylko musimy być bardzo ostrożni, bo te diaksy są mega mocne, ale możemy dednąć, więc wejdźmy tutaj i zacznijmy kopać e, różne diaksy. Ale czekaj, ten potwór zmienił swoje miejsce.
Zaraz, zaraz, on był po drugiej stronie, a teraz jest tutaj, wiesz co, ja chyba stąd pójdę, już nie chcę kopać tych diamentów!
E, no co, i zostałem sam? No dobra, widzowie, to muszę w takim razie po cichu wykopać tutaj diaksy, bo one są mega mocne. One przecież dadzą mi różne rzeczy, tylko chwilę ten potwór zaczyna się obracać i zaczyna się na mnie patrzeć, tylko on jakoś dziwnie wygląda. A, i zaczyna mnie gonić w tej kopalni. Pimpek, pomóż mi, ja muszę go uderzać, bo zaraz on mnie pokona.
Uciekaj stąd, Luczek, ten potwór zaczął cię gonić, szybko wracaj na wyspę!
O, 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 ała. No tak, tylko on mi zadaje dużo serduszek, muszę uciec na tą wyspę i weźmy stąd nasz most, bo to jest błąd, że my tutaj wykopaliśmy to.
Ale masz jakieś diamenty chociaż, a ten potwór się chyba nie przedostaje dalej.
O. I tak, i bardzo dobrze, ja to zniszczę jak najbardziej, ale na całe szczęście wykopałem aż cztery diamenty, tak! Dzięki temu będziemy mogli być silniejsi i na pewno żaden bobek nas tutaj nie dopadnie i na pewno stąd uciekniemy, trzymaj mieczyk i teraz możemy was się pokonać, wy głupie potwory, one wszystkie się na nas patrzą, a nam została tylko farma do zrobienia i uciekniemy stąd, jest już bardzo blisko, więc szybko może wykopmy w takim razie ten bloczek i wiesz co, może zrobimy takie zabezpieczenia, co ty na to?
To by się nam przydało, bo na razie każdy chce nas rozwalić na tym bloku.
<laughs> O nie...
Tak, i nawet te mopki przecież dają, a one są takie słodziutkie z normalnego Minecrafta. Tylko jak my zdobędziemy nasionka, bo tutaj nie ma niczego. O, jest jakiś pierwszy melon, ale nie wiem, czy on wystarczy. Ale chwilę, ty, pojawiła się tutaj jakaś wioska wieśniaków.
I tam na pewno będą jakieś uprawy, patrz na to, ile tego jest.
O.
Nawet nie musimy tworzyć własnej, wystarczy, że tam podejdziemy.
O. Tak, i to będzie koniec, wygramy tą giereczkę, tylko ci wieśniacy cali dednęli, nie wiem, i ta wioska nawet cała się pali.
Tak, to jest troszeczkę straszne, ale nie ma tutaj chyba żadnego potwora.
Ty, ale ja słyszałem jakiś dziwny dźwięk i nie wiem, skąd on jest, ale dobra, Pimpek, ja w takim razie zabieram to, ale chwilę. A tutaj jest jakiś straszny villager i on zaczyna na nas krzyczeć i nas uderza.
I chyba nie chce, żebyśmy zebrali jego uprawy, bo wylewa tutaj mnóstwo lawy!
A, i ja tutaj w nią wszedłem. A, dobra, Pimpek, szybko ewakuacja na drugą stronę, bo on chce nas zatrzymać i szybko zniszcz ten most, żeby on do nas nie przyszedł.
Tak, ja go już zacznę rozwalać, a ty uciekaj na swoją wyspę, ty się palisz, a jeszcze będziesz mieć trochę życia.
<laughs> Tak, na pewno. I czekaj chwilę, skoro ten domek już jest, chcę zobaczyć, co zdobyliśmy. I o, mamy cztery nasionka, tylko nie wiem, czy to starczy, musimy zrobić motykę.
Tak, ona się przyda, a mi się udało zabrać od tego wieśniaka wodę, więc możemy tutaj zrobić malutką farmę.
Ej, tak, to już będzie prawie koniec, zobacz, w tym miejscu to zrobimy i błagam, Gro, musisz nam pozwolić odejść, tylko chwilę, ty, ja słyszę jakieś wybuchy T N T, o co tu chodzi? I to jest gdzieś koło naszego domku i ej, w tym miejscu pojawiło się masę T N T, ale to jest jakaś podpucha.
Nie, ja kocham T N T! Nawet będę mieć moją piosenkę o T N T, T N T, ja tylko chcę to odpalić.
Nie no, ja wiem, że ty kochasz je, bo naprawdę Pimpek będzie mieć swoją piosenkę, na której ja też jestem, ale nie idźmy tam, ten bloczek T N T, on nie wydaje się jakiś podejrzany, on ma ręce.
Co ty mówisz? On jest taki fajny, tak, zbieram wszystkie T N T, ale o, o, on chyba nie wygląda zbyt przyjaźnie.
O. Jak to? Czekaj, niech on odwróci się w moją stronę, bo jest mega straszny. Czekaj, ale on niszczy wszystkie T N T teraz!
I jest bardzo strasznym T N T, czekaj, co mu jest?
O.
O, o, a, mnie wysadził!
Nie! Nie, Pimpek, ty też spadłeś na dół! Ten blok go przechytrzył. I te wszystkie potwory teraz się śmieją normalnie, wy głupie potwory, nie dam wam normalnie przegrać tego. Ja pójdę szybko dokończyć moją e, farmę, tylko chwilę. Pimpek, ty się zrespiłeś, ty żyjesz bardzo dobrze, ale nie, dlaczego ty masz taki uśmiech dziwny?
Jaki uśmiech, jestem normalnym pimpkiem i pora zniszczyć tą farmę, nie potrzebujemy jej!
Co? Ale chwilę, jak to nie potrzebujemy? My musimy ją zbudować, ale chwilę, czy to nie jest przypadkiem jakiś potwór, który się przebrał za Pimpka? Lepiej nie podchodź do mnie, bo cię normalnie uderzę kilofem!
A może zostaniemy na tym jednym bloku, tu jest tak fajnie, mamy domek i tyle przyjaciół koło siebie!
Ej, w sumie, Pimpek, możesz mieć rację, tylko my przed chwilą mieliśmy uciec, a ty tak dziwnie się zachowujesz, a to mi się nie podoba, bo za przed chwilą byłeś inny.
Nie, to ja jestem prawdziwym Pimpkiem! Ten Pimpek jest straszny i musimy go pokonać!
A, I teraz on ma taki dziwny dźwięk potwora. Odsuń się, wiedziałem, że jesteś straszny i spadł na dół. Ej, bardzo dobrze, Pimpek. Już myślałem, że zostaniemy tutaj na zawsze, ale my jesteśmy jednak sprytni. Ma nawet o jedną marcheweczkę, więc to zasadzimy i musimy jeszcze dać tutaj raz, dwa, trzy, cztery rzeczy, tylko nie mam nic.
Ja mam pięć nasionek, więc one nam starczą, ale nie, brakuje jeszcze jednego do skończenia.
O. Ej, tak, ja to źle policzyłem. O, o, mamy teraz mega przewalone, bo tam na pewno nie pójdziemy. Ale nie pomyślałem o tym, że mam cztery melony normalnie w ekwipunku, więc tylko wystarczy go posadzić. Ale chwilę, ja tu widzę Herobrine'a.
O, o, i on jest prosto na naszej wyspie. Nie, ja się chowam do mojego domku!
Co? Serio mnie zostawiłeś? A ten Herobrine teraz zaczyna coś zjadać i zaczyna się teleportować. Czy on połączy te wszystkie mopki? Nie, on do mnie podchodzi i cały czas próbuje mi uciec. A ja muszę go pokonać, ty głupi Herobrine. Nie, on jest za mocny, ale dobra, ja spróbuję postawić tego melona tutaj w tym miejscu i uwaga, tak! Przeteleportowało nas do normalnego świata, juhu!